Jest już z nami profesor nadzwyczajny Uniwersytetu Warszawskiego, amerykanista, politolog pan Bohdan Szklarski. Dobry wieczór, panie profesorze. Nie słychać niestety pana, prosiłbym o odciszenie mikrofonu.
Tak, już oczywiście. Już teraz chyba słychać, prawda?
Słychać, tak więc, panie profesorze, na początku chciałbym się zapytać, ponieważ jest pan amerykanistą, właśnie o tą amerykańską perspektywę tego konfliktu.
Słychać.
Mamy zapowiedź sankcji w Europie. Wydaje się, że powoli przełamuje się ten impas względem wykluczenia Rosji z systemu bankowego, finansowego SWIFT. A jak to wygląda z perspektywy Stanów Zjednoczonych, ale nawet nie tylko o samych rządzących pytam, ale też o obywateli, ponieważ pytanie jest też samo, czy oni chcą angażować się jako Stany Zjednoczone w ten konflikt.
No, to jest bardzo dobre pytanie, co, co, co ciekawsze, rzadko zadawane do, odnośnie tego wymiaru w opinii publicznej, postrzegania tego, co się dzieje z, przez opinię publiczną w Stanach Zjednoczonych szczególnie. Więc moja odpowiedź nie jest szczególnie wesoła, ponieważ w świadomości amerykańskiej ten konflikt na Ukrainie jest konfliktem gdzieś daleko, nie wiadomo o co. I oczywiście Joe Biden i dziennikarze, szczególnie po stronie no, C N N i takich lewicowych mediów, no, włożyły dużo, włożyli dużo wy-, wysiłku, żeby przekonać Amerykanów, że to, co się dzieje na Ukrainie, czy wcześniej to, co się miało dziać na Ukrainie, czy będzie się, się działo na Ukrainie, jest ważne dla Stanów Zjednoczonych. To na po-, politycznym rynku wewnętrznym amerykańskim spotkało się z, z prawej strony, z Fox News na przykład i tymi, którzy oglądają prawicowe media, z przyjęciem takim, że Amerykanie przesadzają, że władza przesadza, że Joe Biden usiłuje przykryć swoją własną, swoje własne porażki pol-, polityczne, czy przynajmniej brak sukcesu politycznego konfliktem mie-, międzynarodowym, a jaki Ameryka ma interes, żeby zajmować się Ukrainą.
I zanim Rosja zaatakowała Ukrainę, to te dwie narracje ścierały się ze, ze sobą. Co, co ciekawe, one nie przekładały się na starcie republikanów z, demo, z demokratami w, w, w Waszyngtonie, bo to republikanie byli bardziej, jeżeli w ogóle jakąś gradację tutaj wprowadzać, to republikanie byli bardziej zajadłymi krytykami Moskwy i Putina niż, niż, niż demokraci, szczególnie tak zwana lewica demokratyczna w kongresie, czyli pewna grupa kongresmenów Partii Demokratycznej, która otwarcie mieni się socjalistami, zależy im przede wszystkim na polityce społecznej państwa i tak dalej. I z tej strony już nawet, to jest ciekawe, państwo posłuchajcie, już po ataku rosyjskim na Ukrainę czołowa przedstawicielka tej, tej grupy, pani, pani kongres, kongresmenka Ocasio-Cortez powiedziała, że oczywiście, że wojna jest straszna i że sankcje są konieczne, tylko musimy uważać, żeby sankcje nie dotknęły rosyjskiej ludności. Żeby to były sankcje, które dotkną władzy, a nie ludności, bo to nie byłoby sprawiedliwe. No oczywiście jak będziemy w ten sposób rozmawiać o polityce międzynarodowej i o sankcjach, to nigdy do niczego nie dojdziemy, ponieważ sankcje zawsze, one są w ogóle wymierzone przede wszystkim w ludność cywilną, w, która to potencjalnie ma swoim niezadowoleniem ze względu na brak towarów, podniesione ceny, brak dostępu do usług, niemożność podróżowania i tak dalej, i tak dalej, wywrzeć wpływ na rządzących. Dlatego też sankcje w przypadku systemów autorytarnych, które mają za nic opinię swoich obywateli, są tak mało skutecznym narzędziem. Więc, więc wracając do, do pytania pana. Amerykańska opinia publiczna została dobrze przygotowana do tego, co się dzieje na Ukrainie, co nie znaczy, że siedzi z gryząc paznokcie i ogląda to, co się dzieje, to, co Rosjanie wyprawiają i tę wojnę na Ukrainie. Oglądają to jako jeden z elementów wiadomości wieczornych, po których to następuje tyle samo czasu poświęcone pogodzie, a teraz bardzo możliwe, że przykryje to wszystko jeszcze nominacja kandydatki do Sądu Najwyższego przez Joe Bidena. To jest Ameryka, proszę Państwa. Pamiętajmy, Ameryka jest daleko od tego, Ameryka jest, nie czuje się zaangażowana bez, bezpośrednio w ten konflikt, tym bardziej, że od samego początku, tak jak i NATO, i, i Jens Stoltenberg, i Joe Biden zapowiedzieli, że nie ma mowy o zaangażowaniu militarnym w żaden sposób. Prawda? Czyli tak jakbyśmy wysłali od razu sygnał do, do Putina i do Moskwy, że no w zasadzie hulaj dusza, piekła nie ma. Nie, nie spotkasz się, jedyna siła, która może cię powstrzymać, to jest siła armii ukraińskiej i społeczeństwa ukraińskiego, które pokazuje tę siłę na naszych oczach w sposób przeogromny i, i z podziwem trzeba na to, na to patrzeć. Natomiast no tak naprawdę rozwiązanie tego konfliktu, tej wojny, znaczy zakończenie leży w Moskwie, a nie, a nie, a nie w Kijowie. I, i teraz te sankcje i dyskusje na temat, na temat Swifta, na temat skali tych sankcji, to są wszystko narzędzia, na które musimy patrzeć już przez pryzmat dyplomatyczny. To znaczy, na ile one, bo, bo chodzi o to, że w stosunkach, w stosunkach międzynarodowych jest bardzo ważne, żeby nie przyprzeć swego przeciwnika do ściany, do takiego miejsca, w którym on właściwie nie ma innego wyjścia, jak uderzyć, zaatakować. Należy zostawić jakieś pole manewru, sposób na wyjście z sytuacji bardziej lub mniej z twarzą. I,
Natomiast, panie profesorze, chciałbym tutaj dopytać o jedną bardzo ważną kwestię, ponieważ również, czy to może z powodu paniki, czy też z powodu dezinformacji, wiele osób sieje pewnego rodzaju defetyzm, mówiąc o tym, że Zachód jest słaby, że Stany Zjednoczone Ameryki Północnej są słabe. W związku z tym chciałbym się pana zapytać tak, myślę, wprost, czy rzeczywiście tak jest, czy rzeczywiście według pana amerykańska potęga słabnie, czy ona tego nie widzi, czy jest to pewnego rodzaju nieświadomość pewnych osób tego, jak wyglądają realia?
a, a ile godzin mamy na naszą rozmowę? <laughs> Mamy kilka minut, prawda? Także e, nie. Tej, trzeba rozdzielić dwie rzeczy. Co można zrobić w tej sy- sytuacji konkretnie i cała dyskusja na temat siły Zachodu i, i amerykańskiej potęgi w świecie. I należy te, te dwie rzeczy niekoniecznie łącznie traktować, ponieważ możliwości Zachodu wpłynięcia na Rosję, na, na to, co się dzieje dzisiaj na Ukrainie, są bardzo ograniczone. Sankcje nie są narzędziem, które mogą wymusić chwilową zmianę sposobu postępowania przez Rosję. Sankcje to jest narzędzie, które wpływa na postępowanie państwa objętego sankcjami w dłuższej perspektywie czasu. Dopiero wtedy będzie czuć można ich, odczuć można ich efekt. Także w tej sytuacji sankcje w pewnym sensie są przyznaniem się do no, niemożności podjęcia innych kroków. Skoro wykluczyliśmy interwencję zbrojną, pozostają nam jedynie sankcje i oburzenie na arenie międzynarodowej, działalność dyplomatyczna. Zwrócę, zwrócę uwagę na jedną rzecz. Gdy Joe Biden został zapytany przez dziennikarzy na konferencji prasowej, a co robi w sprawie, co, jak rozmawia na temat Rosji z Chinami, czy wywiera wpływ, czy stara się wykorzystać Chiny do wywarcia wpływu na Rosję. Odmówił odpowiedzi na to pytanie. Powiedział, nie będę komentował tej sprawy. I teraz tak, może oznaczać to dwie rzeczy. Jedna może, może oznaczać to, że coś się dzieje i są rozmowy prowadzone z Chinami i nie chcemy zdradzić przedwcześnie tego, że Chiny może będą mogły odgrywać rolę mediatora, co nie jest wcale takie oczywiste, bo wydaje się, że Chiny dały przyzwolenie wręcz, oczywiście formalnie ono nie było potrzebne, ale w czasie wizyty Putina w Pekinie niedawnej należy przypuszczać, że prezydent Xi Jinping został wprowadzony w, czy przedstawiono mu możliwości rozwoju sy- sytuacji i podejrzewam, że jego reakcja na to była zdawkowa, co oznacza przyzwalająca. W ten sposób, w ten sposób wypowiedziało się przecież Ministerstwo Spraw Zagranicznych Chin zaraz po rozpoczęciu ataku na Ukrainę, mówiąc, że to, co się dzieje na Ukrainie, nazywając tego wojną, jest sprawą Rosji i Rosja ma prawo podejmować takie decyzje, jakie uznaje za słuszne w zgodzie ze swoim interesem. No, było to właściwie powiedzieć można wprost, było to wyraz przyzwolenia dla tego, co Moskwa, co Moskwa zrobiła. Także ta wersja, że Putin kontaktuje się i rozmawia z Xi Jinpingem, szukając drogi do Moskwy przez Pekin, wydaje się nie mieć w tej chwili potwierdzenia. Chyba bardziej prawdopodobna jest wersja, nie komentujemy tego, tego, co, roz, co robimy na, w relacjach Waszyngton-Pekin, ponieważ nie bardzo mamy co skomentować. Nie, nie mamy nic dobrego do powiedzenia.
Natomiast, panie profesorze, chciałbym na koniec zadać pytanie o przywództwo Joe Bidena. Jak pan ocenia przywództwo Joe Bidena w momencie tego kryzysu, a jak przede wszystkim oceniają go Amerykanie, choć może nie stricte Amerykanie, ponieważ jak pan sam powiedział, to jest to sprawa oddalona od granic Stanów Zjednoczonych, ale jak bardziej ocenia establishment polityczny Ameryki?
Eee, odpowiedź jest taka. Joe Bidena, przywództwo Joe Bidena jest w sytuacji, ma, Biden ma pod górkę, mówiąc kolokwialnie, na rynku politycznym wewnętrznym, tak jak i międzynarodowym. Z wielu powodów, nie będziemy o tym tutaj, tutaj mówić, ale poparcie rzędu czterdzieści procent w polityce we, wewnętrznej to jest bardzo słabe poparcie po roku urzędowania i bez większych perspektyw na po, poprawę tych notowań. Podzielona Partia Demokratyczna, zdecydowanie przeciwna mu Partia Republikańska, słabe wyniki gospodarcze. W jakiś sposób wojna na Ukrainie spadła mu jak z nieba, ponieważ może zaprezentować ten przy, przywództwo amerykańskie w, w Sojuszu Zachodnim, może się zaprezentować jako ten, kto zbudował wspólnot, wspólnotę sojuszu w reakcji na to, co zrobiła Rosja. I całkiem słusznie należy mu się tutaj, należą mu się wyrazy uznania. I na krótką metę przybędzie mu kilka punktów procentowych poparcia, ale nie będzie to miało większego znaczenia dla ogólnej oceny jego przywództwa, która jest dużo bardziej krytyczna niż nawet pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent. Po prostu im dłużej ten, ta wojna trwa, tym bardziej będzie widać niemoc i, i słabość w tym sensie, że brak narzędzi, dzięki którymi można by wpłynąć na politykę dyktatora i człowieka, który nie dba o, o percepcję, o, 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 o odbiór na arenie międzynarodowej na zachodzie Europy. Wydaje się, że Putin po prostu podjął de- decyzję, że jego to nie obchodzi, nie interesuje i nie warto zabiegać o, o jakiekolwiek uznanie z Zachodu. Jest reszta świata, która może będzie go podziwiać za zdecydowanie i za walkę, za staranie się o własne in, in, interesy. I tak bym to skwitował naszą rozmowę.
Natomiast tak na końcu, żeby zamknąć naszą rozmowę, pytanie trochę z cyklu wróżbity Macieja, natomiast chciałbym je zadać. Czy uważa pan, że Zachód wyjdzie zwycięsko z tego starcia?
Zachód wyjdzie wzmocniony, jeśli to nie będzie trwało bardzo długo, Zachód wyjdzie wzmocniony, pod, jeśli uda mu się podtrzymać jedność i, i wspólnotę. Tak. Natomiast czy, wyjdzie, czy to oznacza, że wyjdzie zwycięsko, to będziemy musieli popatrzeć na wyniki gospodarcze i rosnące ceny i, i z, z, zwycięstwa w tym nie może być, bo zwycięstwem byłoby tylko chyba wtedy, gdyby Putin za, zaprzestał inwazji, wy, wycofał się i powiedział: mieliście rację, nie powinienem był tego robić, przepraszam, co mam zrobić, żebyście za, zapomnieli. Oczywiście tak do takiej sytuacji nie dojdzie. Tutaj Zachód nie, nie jest w sytuacji takiej, żeby mógł zwyciężyć i wygrać. Tutaj Ukraina jest w takiej sytuacji, ale nie wydaje się to dzisiaj być możliwe. Tutaj mogą być tylko mniejsze lub większe straty, ale z pozytywne rozwiązanie w tym, czy pozytywny efekt dla Zachodu to będzie odnowienie transatlantyckich relacji i uświadomienie sobie wspólnoty interesów, wspólnoty wa- wartości i co ważniejsze, chyba do, dopuszczenie tu w głowie do takiego myślenia, że zyski i straty nie wolno ich nam mierzyć tylko i wyłącznie przy pomocy mierzalnych narzędzi ekonomicznych, że są, że warto stracić coś gospodarczo po to, żeby zyskać symbolicznie i żeby umocnić się w, w sposobach w aksjologicznym wymiarze, czyli tam, gdzie są war-, wartości i to, co łączy wspólnotę transatlantycką.
Miejmy nadzieję, że tak się stanie, że tak się wydarzy i tym w miarę pozytywnym akcentem możemy zakończyć naszą rozmowę. Moim i Państwa gościem był profesor Uniwersytetu Warszawskiego, pan Bohdan Szklarski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu i państwu.